Hello, witam w serii Vlogmas, a właściwie w ostatnim odcinku serii Vlogmas to ja, nieogarnięta, e, właściwie szykuję się do snu. Tak, dokładnie tak chodzę po domu, tak wyglądam na co dzień, internet to nie rzeczywistość, nie wyglądam zawsze ładnie. Tylko takie przypomnienie dla Was i rozpoczynamy ostatniego Vlogmasa. Już takiego raczej powiedziałabym, że z przygotowań do Wigilii. Według moich planów wyleciałam w Wigilię, no ale też jeszcze taką świąteczną aktywność zrobimy, bo jeszcze nie byłam na łyżwach w tym roku. Jest już w sumie noc, trwa nauka, ale musiałam sobie zrobić kolację. Tak się prezentuje moja ulubiona ostatnio kolacja. Uwielbiam łososia wędzonego, serek śmietankowy, kiełki, po prostu jestem zakochana w tym jedzeniu. dwudziesty pierwszy, aha. <laughs> No dobra, okej, chociaż mogę to jakoś zastosować. Wiecie co, głównie na paznokcie, te mniejsze na paznokcie sobie zużyję. Dobra, nie zmarnuje się nic tutaj u mnie. Jakieś bardzo małe okienko. Okej, olejek. Ej, znowu jakiś super kolor złocisty, Boże. Jakie to jest piękne, czy wy to widzicie? Matko, jakie on ma drobinki. Olejek wygładzający z efektem rozświetlenia, czekolada mleczna. Ej, no ostatnio to było błyszczące, no ale to to już w ogóle jest jakiś kosmos. Przecież to będzie miało naprawdę drobinki brokatu na włosach już przy takiej ilości brokatu. Też takie mini ciasteczko o smaku karmelu. Słuchajcie, szykuję się właśnie na spotkanie rodzinne, takie trochę świąteczne, ale, e, ale jednak urodzinowe. Zaraz będą pytania o to, co mam na ustach. Na razie mam resztkę, jakąś konturówkę z Revolution i jakiś błyszczyk. Będę miała czerwony sweter, więc żeby nie przesadzić, ale tak odrobinkę. Mhm. Odrobinkę takiego tutaj na środek. Dopiero na to leci błyszczyk. Nie wiem, czy dobry wybrałam, no ale e, taki z Essence. Po prostu, żeby coś tutaj się świeciło. Lubię bardzo takie e, rodzinne spotkania, szczególnie właśnie jak się rzadko widzimy, to wiecie, trzeba doceniać każde spotkanie. Ale tak prezentuje się mój outfit i mam takie rajstopki w serducha. Jestem gotowa, ale chyba wiecie co? Uniosę sobie trochę włosy, mam słabą objętość, uniosę sobie od nasady. Ostatnio w kalendarzu była taka mgiełka unosząca od nasady. Nie za bardzo rozumiem, jak ma to działać. Prędzej sobie za chwilę utłuszczę te włosy. Czy ja mam to masować? Ale pięknie pachnie. I polecam ostatnio moje ulubione perfumy, to jest nowość od Lancome, to jest jakby nowa wersja tego La Vie est Belle w takim ciemniejszym opakowaniu i on jest taki właśnie bardziej na święta. O, ale teraz mam tutaj przyklap, co się stało? Halo! Za chwilę sobie tak odbiję od nasady, że będę wyglądała jak przychlas jakiś <laughs> przyklapnięty. No dobra, no. Taki to urok kręconych włosów, że raz się budzicie, nic nie zrobiliście nowego, raz budzicie się po prostu pięknie i jest cudowny, cudowny dzień z pięknymi włosami, a raz po prostu pełen niewypał, pomimo tego, że dużo czasu zmarnowaliście na pielęgnację. No i cóż, no ja już do tego przywykłam, już mnie to za bardzo nie Nawet nie drażni. Ale powiem Wam, że to jest chyba pierwszy rok, kiedy ja przestałam taką dużą uwagę e, fokusować na ozdoby świąteczne. E, na prezenty też w ogóle nie wspomnę, bo dosłownie co roku miałam chociaż jedną rzecz, taką jakąś z wishlisty, którą po prostu odkładałam przez cały rok i sobie jej nie kupowałam i, i po prostu czekałam z tym i chciałam ją na święta. Teraz totalnie nie miałam żadnego pomysłu, gdzie moja babcia co miesiąc do mnie już od dawna wymyśl coś, wymyśl coś, już nawet na siłę wymyśl coś. No i nic nie wymyśliłam, po prostu powiedziałam, że naprawdę nic nie chcę, bo nic nie potrzebuję realnie. Jestem turbo wdzięczna za to, ile paczek dostaję kosmetycznych od firm, aż po prostu oddaję to, ile ja zrobiłam naprawdę w tym roku paczek e, dla ludzi z tych rzeczy, które ja dostałam. No to jest naprawdę niesamowity przywilej, co influencerzy dostają, gdzie ja jeszcze jestem taką małą influencerką, uważam. A wyobraźcie sobie, jakie tony tych produktów dostają ci więksi influencerzy, ale też nie mam nawet ochoty na kupowanie ozdób w tym roku. Naprawdę, dosłownie ta choinka, która tu stoi, to jest drapak, bo, bo mi się nawet nie chciało szukać mojej większej choinki, po prostu to było pod ręką, już to postawiłam. Nie będę nawet już narzekać na jakiś brak czasu, ale po prostu jakiś taki brak poczucia, że to jest mi potrzebne w tym roku. No nie wiem, jak to, jak to wytłumaczyć. Jest dzisiaj dwudziestego pierwszego grudnia, e, czyli za trzy dni są święta, a i my nawet nie mamy jeszcze domu ubranej choinki. Niektórzy ubierają choinkę nawet w listopadzie, niektórzy na początku grudnia. No uważam, że jest przesada spora. Ale teraz, żeby już nie mieć trzy dni przed świętami, no to już trochę tak późno. Ale naprawdę to, jak oglądam u różnych osób, nieregularnie, ale różnych osób sobie czasem wejdę i oglądam vlogmasy, to naprawdę to, co <clears throat> obserwuję, to jest mania konsumpcjonizmu i nie wierzę, że ja to mówię, bo ja naprawdę zawsze kupowałam dużo rzeczy, wydawałam dużo na pierdoły, ale ostatnio naprawdę bardzo się ograniczam i um, uważam, że nie ma sensu po prostu. A też nagrywanie vlogmasów dla mnie, które opierają się tylko na tym, że kupiłam dzisiaj to, zamówiłam to, przyszło mi to, dekorujemy dom po raz piąty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziesiąty. To wiecie, spoko jest to oglądać, ale może nie w każdym vlogu. To już jest dla mnie trochę przesyt tego, że, że wszędzie praktycznie tego jest pełno. Więc dajcie znać, czy macie takie odczucia, bo ja mam wrażenie, że kiedyś aż tak nie było, że z roku na rok po prostu na tym YouTubie dzieje się coraz gorzej, jeżeli o to chodzi, jeżeli właśnie chodzi konkretnie o konsumpcjonizm. Po prostu tego jest coraz, coraz więcej i to jest takie aż niezdrowe się robi trochę. Zobaczcie, w tym roku tak na ostatnią chwilę mamy taką mini choinkę. Już nie będę komentować jej wyglądu, <laughs> ponieważ nie ja ją wybierałam, zawsze jak nie ja wybieram, to mi się nie podoba jej kształt. No ale jest taka mikro, e, ale przynajmniej mamy bardzo ładne bombki. Ja się co roku nimi zachwycam po prostu, jakie są piękne i, i ładna, ładna gwiazdeczka tutaj. No, taka jest najniższa. W, przez ostatnie lata jest naprawdę najniższa, jaką mieliśmy. Hello, mamy dzisiaj dwudziestego drugiego grudnia, dwa dni do Wigilii. A przychodzę do Was z fajną y, polecajką. Widzicie moje rzęsy? Przetestowałam ten tusz z Panoramy. Pierwszy raz go nałożyłam, znaczy z Panorama. L'Oreal Panorama.
E, no, moim zdaniem jest super, a to jest jeszcze, wiecie, tuż świeżo po otwarciu, więc on jeszcze na razie delikatnie mi tutaj posklejał, ale wydaje mi się, że im będzie takie tusze są dłużej otwarte, to są potem jeszcze ładniejsze. No, piękne. No i co? Dzisiaj idę wreszcie na lodowisko, na którym jeszcze nie byłam w tym roku, także idziemy z Wiktorią na łyżwy. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo po pierwsze mamy taką klątwę, też wam kiedyś mówiłam, że za każdym razem jak wychodzimy na miasto, to zawsze akurat musi padać. Um, dzisiaj jakaś taka mrzawka pokazuje pogoda, że ma padać też mrzawka, więc oby nie. Otwórzmy sobie kalendarze. O, mamy dzisiaj, myślałam, że to szminka, to jest jakiś brokat. Czy to jest do brwi żel brokatowy? Chyba tak. Eyebrow gel, mhm. No, ciekawe. Mam nadzieję, że tego brokatu nie będzie widać na brwiach, bo jak nie będzie, to będę realnie używać. O, coś ciekawego dzisiaj mamy. Mamy wygładzającą maskę do włosów. Super, bardzo fajne. Bajeczny, bardzo fajnie. Dotarłyśmy już, słuchajcie, na łyżwy i z sukcesów nie pada deszcz. Była tylko lekka mrzawka, ale nie pada deszcz, więc jeździmy. Ale te łyżwy pod pałacem są okej, ładne. No to lodowisko jest małe, ale da, to, jakie dają rozklekotane łyżwy, takie plastikowe i takie, no z plusów to to nic nie kosztuje, ale są strasznie rozklekotane i mega źle się na nich jeździ.
She went away on Christmas Day, didn't come back till New Year. He thought everything had changed, but it was all in his head.
Zobaczcie, jesteśmy tak jak co roku w okresie świątecznym, trzeba zawitać w fabryce Norblina. Prawie bym o tym zapomniała, ale na szczęście przechodziliśmy obok, więc zerkniemy na ozdoby świąteczne w tym roku. O Jezu, to są te renifery Andziaks. Przepraszam, oni kupili te same renifery co Andziaks. Boże, no piękne. Naprawdę piękne. Bardzo lubię to miejsce, bo tutaj jest tak fajnie widać te budynki. Dla osób nie z Warszawy, które często do mnie piszą na Instagramie, co polecam zobaczyć w Warszawie, to na pewno polecam fabrykę Norblina. I co roku też są nowe, nowe dekoracje po prostu.
A sad invention, as soon as I mention the boy, girl do their own thing, no lonely heart. So go on in, there's wood on the fire.
Zobacz, jakie tu ładne dekoracje porobili. Takie laski. <gasps> Naprawdę?
A dzisiaj jest co? Który jest dzisiaj?
Karaoke. dwudziesty drugi.
Najlepszy karaoke w mieście, dziewiętnasta.
Ej, wow. Idziemy do The Fry, ponieważ na TikToku ludzie bardzo polecają tutaj te churrosy z pistacją. Tutaj właśnie, a nie, to pan akurat robi frytki. Robimy, słuchajcie, test churrosów z pistacją. Są podobno najlepsze w Warszawie.
Hmm. Krem pistacjowy jest mega dobry. Bardzo płynny. Churrosy w sumie też spoko, bo nie są takie tłuste. Są w miarę, w miarę spoko, ale bardzo czuć w nich olej jakiś taki. Coś...
To znaczy, że są tłuste.
W sensie, nie, że nie widać po nich, nie, nie, że nie leje się, bo niektóre coś tak leje aż tłuszcz. Chciałam powiedzieć, że zdecydowanie nigdy nie bierzcie tych churrosów y, sami, ponieważ są za duże i wiozę właśnie rodzicom. Idziemy teraz y, jeszcze do browarów warszawskich sprawdzić tamten stan y, dekoracji świątecznych.
She went away on Christmas Day, but he already.
Przyszliśmy teraz do browarów, tutaj też zawsze jestem zachwycona tym, jak to wygląda. Bardzo ładnie ta restauracja jest zawsze ubrana, ona jest top. Choinki też są ładne. I co? Tam idziemy na dół? Tam są chyba jeszcze trzy. A, no dobra, to najpierw górą, okej. Zobaczcie, tutaj pod restauracją Lewandowskiego, którą wam polecałam już wielokrotnie, macie takie oto lodowisko. Musimy tylko zobaczyć, no bo nie będziemy szły na drugie łyżwa, ale zobaczcie, jakie opustoszałe. Jest naprawdę bardzo, bardzo mało osób i jest mniejsze trochę jeszcze. Już tamto pod pałacem jest małe, a to jest jeszcze mniejsze. I to w tym roku sponsoruje Coca-Cola, więc macie tutaj wszędzie Coca-Colę. A jaki Mikołaj? Fajnie, no to jest chyba fajniejszy klimat, jakiś taki bardziej, mm, jakby to nazwać, taki ciepły, domowy.
She went away on Christmas Day, but he just didn't get it. But she needed a break. And all.
Hello, mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego grudnia, dzisiaj jest bardzo fajny dzień. Jest dzień niby sprzątania, niby ogarniania, ale jednak taki dosyć spokojny u nas przynajmniej, no bo nie u nas jest Wigilia, więc może dlatego. Tak jak co roku idziemy na Wigilię do mojej babci, oczywiście tam robimy różne potrawy, no ale to nie jest, wiecie, jakaś taka duża Wigilia, bo będziemy w sumie tylko w pięć osób. Także taka bardzo, bardzo mała Wigilia już od kilku lat. Tak ją spędzamy, a później zawsze jeździmy do rodzinki na wieś w kolejne dni. Jestem właśnie w trakcie przygotowywania materiałów dla uczniów. Chcę cały czas jeszcze je poprawiać, doskonalić i robić im więcej i więcej tych notatek i różnych jakichś takich em, zadań przygotowywać, więc no po prostu chcę, żeby to było lepsze. Słuchajcie, na pewno stwierdzicie, że jestem dziwna, jakaś wyrachowana, o, mają przez bibułkę, ale ja naprawdę nie przepadam za większością dań e, świątecznych, wigilijnych. I no zjem kilka rzeczy, ale generalnie nie jestem fanką i jeżeli chodzi o święta, to akurat na to nie czekam, tak jak większość osób nie może doczekać na przykład jak zje takie potrawy, no u mnie to tak nie wygląda. Dlatego właśnie sobie szukam sushi i prawdopodobnie zamówię ten zestaw, bo mnie skusiła po prostu głównie nazwa, bo Zobaczcie, ten zestaw nazywa się Święta Mikołajkowa, ale już tak od kilku lat co roku sobie zamawiam sushi. Mm, bo po prostu wtedy mi się przyjemnie siedzi przy stole, okej? No i oczywiście szukam tutaj wszystkich fajnych opcji na, y, tutaj akurat Sushi Berry restauracja, ale szukam na aplikacji Wolt. Jakby ktoś jeszcze nie poznał, to to jest oczywiście aplikacja Wolt, z którą już współpracuję, powiem Wam, od dobrego roku i zawsze jestem zadowolona. Czasami oczywiście zdarza się, że opóźnienie się, że zamówienie się opóźni i tak dalej, okej. Ale i tak, yy, no nie było nigdy takich problemów, że wiecie, nawet jak coś przyjdzie niepełne, no to zwracają zawsze pieniądze. Yy, można napisać do supportu i wszystko się rozwiąże, każdy problem. Także jak chcecie, to łapcie tutaj mój kodzik rabatowy, minus piętnaście złotych na wszystko, na cztery pierwsze zamówienia nowe, jakby dla nowych użytkowników na cztery pierwsze zamówienia. Także zawsze coś piętnaście złotych w kieszeni razy cztery to już jest sześćdziesiąt złotych, <laughs> szybkie obliczenie. Dałam wam właśnie zaoszczędzić sześć dyszek. Wracam do nauki, bo ja się strasznie tutaj opierdzielam i nie za dużo robię tego, co powinnam. To najpierw tu trzeba znaleźć dwudziestkę trójkę. Angażuję wszystkich do takiej atrakcji, jaką jest otwieranie kalendarzy.
Dwudziestka czwórka to jest.
No to dwudziestka trójka. Jeszcze masz trzecie tutaj. O, to musi być w takim razie. O, już sobie poradziłeś.
Tak.
O, jakieś takie słobiackie. Pędzel.
A, pędzel do malowania?
Tak cienki. Dobra, no nie musisz wyciągać. Tak, do malowania.
A.
Możesz się pomalować nim. Dobra, spoko, może już zostać.
Te kalendarze, Mikołaj zbliża się. Wróć do krainy marzeń. Na, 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 na. Na, na.
Dobra, no domek teraz. O, o.
O, jaki krem.
<laughs>
<laughs> Kurde.
To jest maska do włosów, no.
Nie chcę wyjść.
No ale to taka jest na podróż, idealna dla mnie.
A na podróż.
Taka miniaturka. I ona pachnie, wiesz czym?
Aha.
Yy, ptasie mleczko, słony karmel. Tak pachnie.
A, myślałem, że ptasią kupą.
<laughs> Dobra, okej.
A, no, słony karmel, dobre. Dobre to jest.
Dobre. I jeszcze różowy.
Następne otwieramy. Na, na, na. O, Baton Energy. <laughs>
Fajnie, gingerbread. Dobre, dobre.
Gingerbread, gingerbread, na, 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 na.
Jeszcze, a, jeszcze ostatnie trzymam w ręku. Herbatę jeszcze.
Herbatę. Jaką będziemy dziś pić herbatę?
Lawendowy Earl Grey, dobra. No i super, dzięki. Woo!
He thought everything had changed, but it was
Merry Christmas, everyone. Hello, wróciłam właśnie od Laury, ponieważ nie wspominałam Wam, ale zaprosiła mnie e, i Kacpra, i Kaję do siebie na takie wieczorne po prostu spędzanie czasu, picie grzańca, to chyba coś wspominałam. Byłam właśnie jeszcze w galerii na zakupach, kupiłam sobie kolczyki, mogę Wam pokazać. A, kupiłam sobie też takie pierścionki, one są ze stali chyba nierdzewnej, tak mi się wydaje, ale to się okaże w sumie, co to jest za materiał. Zobaczymy, jak szybko zardzewieją. W takim sklepie kupiłam sobie kolczyki. Mega promocja była i te pierścionki też tam. Promocja na kolczyki, takie dwie pary za dwie dyszki. Także spoko. I jeszcze kupiłam takie cute dla mojej siostrzenicy. Przesłodkie są, bo ma przekute uszy, więc już może chodzić w takich słodkich kolczykach. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dzisiaj już wigilijny poranek. Ja chciałam bym wcześniej, mam nadzieję, że się wyrobię z dodaniem tego filmu, zależy jak mój internet pociągnie, ale chciałam jak najwcześniej to dodać, dlatego już e, nagrywam Wam teraz e, malowanie się, chociaż zwykle bym z tym poczekała do wieczora. No ale na początku e, zaczynam mój makijaż od e, żelu do brwi z Got to Be. To jest właściwie żel do włosów, ale ja go sobie tak przelewam i to jest dla mnie najfajniejsza forma. Dobra pielęgnacja, to jest podstawa. Na szczęście trochę mi się uspokoiła cera, już mam same przebarwienia tutaj, ale nie mam jakichś takich ropnych krostek, o to się bardzo bałam, że nie zdążę tego do świąt wyleczyć. E, generalnie szykowanie się, jakbyście chcieli zobaczyć moją propozycję outfitu, to zapraszam na mojego Instagrama, już wleciała. Aczkolwiek nie jestem pewna, czy się tak ubiorę, bo będzie mi zimno. E, to po pierwsze, a po drugie, no tak jak Wam mówiłam, jesteśmy w bardzo małym gronie, więc też nie ma potrzeby się jakoś tak super stroić, więc chyba jednak góra zostaje na pewno tak, ale na dół pewnie jednak polecą spodnie zamiast spódniczki. Zaczniemy od oczu, żeby można było sobie wyczyścić. Paletka Start i tak jak u mnie klasycznie raczej nic tutaj wydziwionego, delikatnie zaznaczymy sobie tą powiekę tak beżowo-brązowo, może trochę błysku poleci. Może zrobimy kreskę cieniem w sumie, pokażę Wam jak to robię, bo sporo było to pytań. Zawsze się mega źle wygląda tak trupio, jak się ma bladą twarz, niepomalowaną i oczy takie ciemne. Dobra, więc bierzemy bardzo cieniutki pędzelek. Zmoczymy go w jakimś ciemnym cieniu. Może na początku taki ciemny brąz. I tyle. Dosłownie. Tylko że tak bym poszła na co dzień. No jeszcze jest trochę za krótka. E, tu ją sobie doróbmy. No wiecie, wiadomo, że trzeba mieć do tego dobrze napigmentowaną paletę, bo inaczej... O, i teraz już wygląda, jakbym to zrobiła eyelinerem na przykład, nie? Więc zrobimy jeszcze na drugim. O, o. Dobra, ale działa. Dobra, ta wyszła wstrętna, ale nie przejmujemy się tym w ogóle, bo to i tak jest do roztarcia, więc... To ma być taka messy kreska dzisiaj.
Nie podoba mi się. Zawsze tak jest, że na jednym oku jest ładnie, na drugim jest shit. No to już jest po prostu... Dobra, no nie wygląda to najlepiej. To jest już moment, w którym większość dziewczyn się poddała, stwierdziła, dobra, nie wyszło mi, zmywam się. E, I ja też tak kiedyś robiłam, ale jeszcze, jeszcze dajmy temu szansę. Zrobiłam sobie trochę dolną powiekę, wydaje mi się, że to sporo poprawiło. No i trochę blasku to już zrobimy sobie może palcem, bo jest ładniejszy pigment. Może trochę przesadziłam, może trochę bardziej sylwestrowo, ale chcemy być największą i najbardziej świecącą gwiazdą na Wigilii, prawda? Więc nie ma się co ograniczać. Ja powinnam jeszcze malować brwi, bo normalnie ich nie maluję, ale jak mam ciemne oko, no to proporcjonalnie przydałoby się to zrobić. Mm, to troszeczkę je podmalujmy. Paletą z kalendarza malutko może. Zobaczcie, jakie mi tutaj cienkie kreski wychodzą, a jakie tutaj... Co? O co chodzi? Zawsze ta jedna strona jest lepsza. Także czyścimy sobie wokół brwi, no i okolice oczu. Bardzo dawno nie malowałam brwi i powiem Wam, że bardziej się podobam sobie jednak w niepomalowanych. Jednak wygląda naturalnie. Ale to jest tak zawsze. Chcecie przedobrzyć, chcecie ten jeden dzień w roku, czy Sylwester właśnie, czy święta, wyglądać jakoś inaczej, jakoś lepiej niż zwykle. I sobie zrobicie coś takiego, że jest właśnie przedobrzone i wyglądacie gorzej niż na co dzień. No, myślę, że to jest normalka. Teraz wlatuje mój ostatni ulubieniec, czyli L'Oreal Panorama. Postarajmy się nie pobrudzić powiek, bo to jest u mnie normalka. O nie, zapomniałam zalotki. Brawo, na drugim oku chociaż zrobię. Zobaczcie, z rzęsami totalnie w ogóle inny człowiek. Wyglądam trochę, jakbym dokleiła w tym tuszu. No przepiękne. Nakładamy podkład z Lancome, który mi zakryje wszelkie te tutaj czerwone plamy, które mam.
You went away on Christmas Day, didn't come back till New Year.
No i bardzo szybko dzisiaj poszło, tak naprawdę zostało mi zrobić kontur. Zobaczcie, używam realnie naprawdę tego kalendarza. Fajne są te produkty. Także poleci sobie tak delikatnie bronzer i do tego... Kurde, chciałam róż na mokro, ale dobra. I mój ulubiony róż na sucho to jest ten z Benefitu. Zobaczcie, jaki on ma piękny koralowy odcień, także lecimy z konturowaniem.
He thought everything had changed.
No i na koniec poleci taka pomadka z A A Wings. To jest bardzo fajne, bo tutaj mamy konturówkę, a tutaj mamy błyszczyk i możemy zrobić taki fajny efekt taki cherry cola lips, coś takiego, jakoś tak się to nazywało. Ale chcę uzyskać tym razem taki dosyć delikatny efekt. Ale właśnie jeśli nie totalna czerwień, to taki właśnie odcień mi się kojarzy najbardziej ze świętami. Mhm. Myślę, że te usta mi bardzo postarzyły.
Ale nie przejmujemy się tym, jest nie na co dzień, jest świątecznie, więc dajcie znać, jak Wam się podoba. Mam nadzieję w ogóle, że fajnie się Wam oglądało moje tegoroczne vlogmasy, że byliście tutaj ze mną przez całą tą serię, bo całkiem sporo ich wyprodukowałam. Nie spodziewałam się, że tak dużo ich wyjdzie, nie miałam tego w planach, ale się udało, sporo czasu na to poświęciłam, więc mam nadzieję, że Wam się podobało, że doceniacie. I dziękuję Wam bardzo, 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 że jesteście ze mną. Jeszcze Wam tylko życzę wesołych świąt, przede wszystkim zdrowia i fajnego czasu spędzonego z rodzinką, odpoczynku, tą przerwę świąteczną i szczęśliwego nowego roku, bo pewnie spotkamy się już dopiero po nowym roku. Także dzięki wielkie, buziaki, pa pa!